Jak ci poszło na egzaminach?
Myślę, że dobrze. Nie były takie trudne.
Czy było jakieś, które stwarzało ci jakieś większe bądź mniejsze problemy?
Nie, zadania nie sprawiały mi dużych problemów. Myślę, że wszystko zrobiłem dobrze.
A ile się przygotowywałeś do egzaminów?
Nie przygotowywałem się.
Zaskoczyło mnie to, że było opowiadanie, a nie rozprawka.
A jak długo się przygotowywałyście?
W ogóle.
No, widzę, wszyscy tutaj, nikt się nie przygotowywał, a wszyscy napisali dobrze.
Wydaje mi się, że tak.
To dzisiaj będzie pewnie ostre kucie do jutrzejszego egzaminu. Czy nie? Czy raczej relaks i...
Raczej nie, raczej tak na spontanie.
No polski na pewno lepiej, a historia średnia, ale chyba też nie najgorzej.
Długo trwały przygotowania?
No wczoraj cały dzień się na historię uczyłam.
A koleżanka?
Podobnie.
Jakieś zadanie sprawiło wam szczególną trudność?
Chyba gorzej z historią niż z polskim, raczej oczywiste.
Tak, no z historią było, nie pamiętam numeru zadania, ale mapka była trudna, nie mogłam rozszyfrować.